Dzień dobry. Witam Państwa w programie Groovy Movie, w programie, w którym Stanisław Grówi o filmach mówi. Spotykamy się dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach. Z dumą pragnę poinformować, iż Santander Bank Polska, dotychczas Bank Zachodni W B K, oficjalnie został sponsorem naszego programu. Co to oznacza w praktyce? Dla nas oznacza to oczywiście znacznie większe możliwości w prześwietlaniu kolejnych zapomnianych diamentów sztuki filmowej. Dodatkowo moje skromne niegdyś studio zostało delikatnie rozbudowane. Fotel został wymieniony na wygodniejszy. Koszula nareszcie jest wyprana. A dzisiaj rano czekała na mnie limuzyna. Ale spokojnie, to co nie uległo zmianie, to mój ostry jak brzytwa zmysł krytyka filmowego. Zacznijmy. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o serialu Dwa miecze i amulet, który był haniebną próbą zrealizowania kradzionego widowiska fantasy. Dzisiaj rozmawiać będziemy o dziele równie niezwykłym. Dziele, które mogło zrewolucjonizować kino gatunkowe w tej części Europy. Dziele, któremu niestety nigdy nie było dane ujrzeć światła dziennego. Nigdy. Aż do dzisiaj. Zygmunt Człowiek Dzwon to najgorszy film, jaki widziałem w życiu. No, prawie. Jest mi zwyczajnie po ludzku przykro, że w czasach, gdy Imperium kontratakowało portfele widzów na całym świecie, u nas można było jedynie starać się obejść panującą cenzurę przy budżecie mniejszym niż zakupy na weekend. A niestety nie wszyscy robili to tak doskonale jak Stanisław Bareja. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
Wymarzony pokój, upragniony dom, zapuszczone mieszkanie. Niby coś tam wygraliśmy, a jednak ciężko oprzeć się wrażeniu, że zwycięzcą jest ktoś zupełnie inny. Wszystko fajnie i pięknie, ale tak jakoś nie do końca i smutno. To tak jakby sąsiad, który miał nam pomóc wnieść tapczan na czwarte piętro, nie tylko nam nie pomógł, ale też przy okazji okradł nasze mieszkanie i zamieszkał z naszą żoną. Powiedzieć słabo to wyszło, to jakby nic nie powiedzieć.
Zakładam, że widzą Państwo tego typu napisy początkowe pierwszy raz w życiu. Twórcy podkreślali bowiem na każdym kroku oryginalność ich dzieła i nie przyznawali się do jakiejkolwiek inspiracji innymi filmami. Wstęp ten trwał dokładnie dziewięć i pół minuty i streszczał niepotrzebnie czterdzieści lat poprzedzających akcję filmu. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Poznajcie Państwo polskiego Supermana.
Niczego nie mieli. Ostatni raz tutaj przyszłam.
I takie to życie, proszę pani. Ja to już bym dawno ze sobą skończył, ale kartek na pistolety nie ma.
A nic pan nie mów. Znajoma w zeszłym miesiącu chciała ze sobą skończyć, ale kartki na meblościankę dostała, to zmieniła zdanie. Mówi, że spróbuje znowu na wiosnę, może kartki na truciznę będą.
Ale super to życie mamy!
No, bardzo nam się opłaciło tę wojnę wygrać.
A!
Coś pan!
Przepraszam, ja tu stałem.
A gdzieś pan stał, jak pan tu nie stał?
Stałem, stałem, ja z partii jestem.
A ja z księżyca, coś pan, na koniec!
Właśnie, wynoś się pan!
Tak? Tacy jesteście? Widzę, że dawno na was nikt do, donosu nie złożył, obywatelu.
Tak? A tak się składa, że złożył.
Tak? To ja złożę jeszcze jeden.
Zabieraj się pan stąd!
Tak mi pan grozisz?
Tak! Mogę, to grożę.
Taki pan jesteś?
A tak?
To ja sobie to, proszę pana, zapamiętam.
Hej!
Orzesz ty.
Patrzcie, ludzie! To ptak!
Coś pani ptaka w życiu nie widziała? Przecież to samolot.
Pan tu chyba nie stał!
A co wam do tego, dziwaku pijaku jeden?
A to, że tutaj wszystkich takie same prawa obowiązują!
Nie jak się stoi ponad prawem! Milicja! Kosmita! Pelerynie!
Ha! Donosicielu!
Kto to jest?
Zaraz poznasz siłę wielkiego dzwonu!
Trzeba było mocniej!
Bardzo dobrze.
Patrzcie, Lida już czysty.
Proszę.
Wspaniałe, prawda? To nie jest żart, szanowni państwo. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym Polska niemal dorobiła się kolejnego pełnometrażowego filmu o polskim superbohaterze. Dlaczego akurat Zygmunt? Dlaczego akurat dzwon? Autor postaci odnosił się oczywiście do dzwonu Zygmunta, zawieszonego na krakowskim Wawelu. Tak dobrze nam wszystkim znanego symbolu siły, niezależności i zwycięstwa. Jaka była geneza tej wyjątkowej postaci, zobaczcie Państwo sami.
Przepraszam, panie doktorze. Ja po wyniki. Można?
A, proszę bardzo. Podszywać, siostro.
Ale ja nie umiem przecież.
Proszę.
Panie doktorze. Co mi jest?
Sam chciałem wiedzieć, panie Zygmuncie, ale żadna igła nie była w stanie przebić wam skóry, więc trudno było nam zrobić badanie krwi.
Panie doktorze, czy ja umrę?
A myślę, że śmierć to ostatnia rzecz, która wam obecnie grozi.
Panie doktorze!
Dotknęliście dzwonu Zygmunta, prawda?
Mhm, tak. Wycieczkę z zakładu nam zrobili. A że on ponoć życzenia spełnia, to go poprosiłem, żeby mi dał siłę, żeby mógł coś zmienić, żeby nam się lepiej żyło.
Mhm. Tak, i wtedy dzwon rozbrzmiał i poczuliście, jak wypełnia was jakaś nieznana siła i straciliście przytomność.
Mhm, tak, tak. Trzy godziny ponoć tak leżałem. Koledzy już dawno poszli. Powiedzieli kierowcy, że ja z kraju uciekłem. I pojechali do domu.
Hmm?
Panie doktorze, można?
Proszę.
Kłaniam się. Na badania przyszedłem.
Co? Jakie badanie?
No, no wie pan...
A, to zapraszam za zasłonkę.
Nie!
A nie, to my tam teraz operację przeprowadzamy. To proszę tutaj na stole się oprzeć. Zdejmujemy spodnie. No szybciej, szybciej. Nie ma się czego wstydzić. O, pokażcie, co tam. Zara, panie, co pan tu masz? Czekoladki?
A, to, to dla pana. W podzięce.
A, no to nie ma za co. Ale gdzie ja sobie to teraz włożę?
A, do lodówki. Do lodówki. Bo tak, trochę mi się tam... Mhm. A, rozpuściłem.
Dobrze, no to wszystko w porządku. Zdrowi jesteście. Zaciągnijcie spodnie i wracajcie do domu.
Ech. Ech. To dziękuję. Do widzenia.
No i co było dalej, panie Zygmuncie?
Nic. Panie doktorze, ja latać potrafię. Wagonami rzucam. Panie, jak krzyknę, to budynki burzę. Co ja mam teraz zrobić?
Panie doktorze, no ten pacjent już umarł.
Świetnie, to wypisać do domu.
Zygmunt, jak każdy superbohater, potrzebował oczywiście godnego superprzeciwnika. Nikczemny porucznik Radziesław Związek budujący bombę atomową, która miała raz na zawsze przemeblować Europę Środkową, okazał się strzałem w dziesiątkę. Scenarzyści mieli nadzieję stworzyć bezwzględnego złoczyńcę, który na stałe zapisze się w historii kina jako wzór czarnych charakterów. Wyszło jak zawsze.
Co? Co to znaczy, że jeszcze nie jest gotowa?
To znaczy, że jeszcze nie została ukończona, towarzyszu poruczniku.
A, to tak ze mną pogrywacie! Mało wam? Nie wystarczy, że zlikwidowaliśmy wam żonę, córkę, matkę i wujka? Mam wam jeszcze kogoś zlikwidować, żebyście zrozumieli, że to nie są żarty?
Towarzyszu poruczniku, ale ja już nie mam nikogo na świecie, zostałem całkiem sam, jak palec!
No to teraz zlikwidujemy was, towarzyszu! Żebyście zrozumieli powagę sytuacji!
A!
Ty! Ty zrobisz tę bombę! Znaczy wy, wy zrobicie!
Ale ja jestem studentem, w sensie my, my jesteśmy studentami.
Ha!
A!
W takim razie wy!
Oczywiście, potrzebujemy tylko dużo części i czasu.
Nie mamy już czasu!
A!
Ani części.
Ała!
Wielki dzwon depcze nam po piętach, a jego nie można pokonać żadną ludzką bronią. Musimy użyć podstępu!
Ja nic z tego nie rozumiem, towarzyszu poruczniku.
Jeżeli chcemy, żeby dzwon przestał dzwonić, musimy usunąć z niego serce. A co jest sercem dzwonu Zygmunta?
Ten taki ding, co tam wisi w środku? Taki, co tam wali na boki, gdy się majta dzwonem?
Nie! A! Polska!
Producent filmu Waldemar Chojnacki już w trakcie zdjęć zrozumiał, że kroi mu się kompromitacja stulecia. Wymusił więc na reżyserze kosztowne dokrętki, mające nadać filmowi bardziej frywolny charakter. Proszę spojrzeć.
Dzwon Zygmunt, Zygmunt dzwon, oto jest i on. Od stolicy z morza aż po góry, wszędzie gdzie się zjawią, lecą wióry. Ratuj wszystkich, ogól wąsa, porwij nas żwawo w tanecznego pląsa. Uciekajcie żwawo precz oszuści, on wam sprawiedliwy łomot spuści. Majtki, kostium, peleryna, bohaterska ta godzina. Ding dong, ding dong, oto, oto on. To nasz Zygmunt, Zygmunt dzwon, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Oto, oto on. To nasz Zygmunt, Zygmunt dzwon, ding dong, ding dong.
Cudo. Jak zapewne już Państwo zdążyli zauważyć, twórcy nie przejmowali się za bardzo jakością postsynchronów. Aktorzy często nie wiedzieli, jaką scenę nagrywają, ponieważ dialogi pisano już po zakończeniu zdjęć. W przypadku następnego klipu cenzura postanowiła wykorzystać ten fakt, aby wpleść w fabułę bardzo naturalne i nienachalne lokowanie produktu, o którym aktorki niestety nie miały zielonego pojęcia.
Mm. Mm. No i słuchaj, mój Heniu wyliczył sobie, że jak od teraz już nigdy nie weźmie żadnego urlopu, ani żadnego dnia wolnego, to będzie mógł iść na emeryturę cztery lata wcześniej, w wieku osiemdziesięciu dwóch lat.
Ależ to jest szczwany lis. A wie już, co wtedy będzie robił?
Oczywiście, emeryturę będzie miał niską, bo zakładową, więc wiesz co? Pewnie do pracy jakiejś pójdzie, żeby sobie dorobić na stare lata.
Tacy to pożyją oczywiście. Ty to masz szczęście, Maria. Naprawdę.
A co u ciebie? Ekstra masz fryzurę! Gdzie robiłaś?
Podoba ci się?
Byłam ostatnio u mojego ulubionego.
Komunisty!
Przepięknie wyglądasz.
Mówię ci, nikt tak nie potrafi zadbać o kobietę, jak...
Związek Radziecki!
Cuda potrafi zdziałać.
No ja ostatnio byłam i wyszłam bardzo niezadowolona.
W normalnym kraju
O, trzeba było mówić, poszłybyśmy razem, bo...
komunizm to najlepszy ustrój polityczny, jaki może być.
No właśnie mi się też tak wydaje, chociaż wiesz co?
Każdy, kto twierdzi inaczej, jest zdrajcą. Brak wolności to brak zmartwień. Czas przestać się rozwijać. Stać w miejscu też trzeba umieć.
Także wydaje mi się, że następnym razem, jak będziesz...
Jak nas obalicie, to potem nie mówcie, że za komuny było lepiej i że wszyscy wszystko mieli, bo nas już wtedy nie będzie.
To wspaniale! Już nie mogę się doczekać.
Także jeszcze raz powtórzę. Komuna jest super, żyje mi się lepiej niż przed wojną, każdy ma dom, samochód, pracę i jedzenie. Naprawdę to doceniam. A teraz chodźmy coś zjeść.
Proszę Państwa, czymże jednak byłby film o superbohaterze bez drętwego wątku miłosnego? Wybranka Zygmunta Natalia, będąca ucieleśnieniem klasy robotniczej, miała w sobie to, co najlepsze. Pracowitość, dobre serce i przyzwolenie na alkoholowy problem męża. Oto finałowa scena pojedynku z Radziesławem, gdzie zakładniczką jest oczywiście Natalia.
Zygmuś! Ratuj!
Puść ją, słyszałeś? Puść ją!
Puść mnie!
A!
Słyszałeś? Puść mnie!
Ani mi się śni, Zygmuncie! Wy zabraliście mi marzenia o świecie bez tego porąbanego kraju! Ja zabiorę wam wasze marzenia o świecie bez... bez niej!
Ale to nie jest moje marzenie!
Wiem! Chodziło mi, że zabiorę wam marzenia o życiu z nią!
Ale co innego powiedziałeś?
No bo źle powiedziałem! Uspokój się, bo ją zlikwiduję!
Nie zostawiasz mi innego wyboru, Radiesławie! Nie będziesz trzymał w żelaznym uścisku mojej ukochanej!
Ach tak!
Tak! Poznaj dźwięk dzwonu!
Nie tak prędko! Aha! I co? Ten się śmieje, kto się śmieje! Ostatni dziwaku! Teraz sobie zadzwoń! Wraz z tobą umrze ostatnia nadzieja ludu! Nic nie powstrzyma potęgi Związka Ra...
Nigdy więcej nie mów tak do mojego Zygmusia.
A skoro poruszyliśmy już wątek miłosny, przekonajmy się, jaki ta historia miała koniec.
Dziękuję ci, Zygmuś. Jesteś taki dzielny.
Nie, kochana, to ty jesteś dzielna i silna.
Ty się tak nie boisz? Strasznie tu wysoko i wieje.
Nie martw się, Natalio, nic ci tu nie grozi.
Na pewno? Bo tak jak w dół teraz patrzę, to możesz trochę niżej zlecieć?
I tak się kończy ta historia. Jesteśmy bezpieczni, a zły porucznik upadł.
No, no. Tak samo jak ja za chwilę, jak mnie przez przypadek upuścisz.
Przeszliśmy długą drogę, ale wkrótce zbierzemy plony tego, cośmy posiali.
Słuchasz w ogóle, co do ciebie mówię?
Ja ciebie też!
Co?
Kocham cię, Natalio! I tę ziemię też.
A skąd ty to w ogóle teraz wziąłeś?
Co?
Odstaw mnie na ziemię, mówię! Zimno tu jak w psiarni!
Przepraszam, przepraszam.
Poczekaj. Złap mnie tutaj, weź tą rękę. Tak.
O właśnie.
Weź, trzymaj. Weź mnie tak złap. Poczekaj, Zygmunt, spadam, lecę, weź, złap mnie, trzymaj mnie.
Poczekaj, nie, to, to trzymaj brzuszka mojego.
Tutaj.
W ten oto sposób dotarliśmy do końca tego wspaniałego dzieła. Ale proszę Państwa, czym byłby nasz wyjątkowy program bez spotkania z wyjątkowym człowiekiem? Udało nam się ściągnąć do studia pana Nikodema Bryczkę, reżysera Zygmunta. Panie Nikodemie, chciałbym o coś pana zapytać. Czy nie jest panu wstyd?
Jest.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to już wszystko. W naszej skali od jeden do dziesięciu film Zygmunt Człowiek Dzwon otrzymuje skasowany bilet autobusowy. Mam nadzieję, że bawili się Państwo pysznie. Do zobaczenia wkrótce.